Cześć, witam Was serdecznie w tym pięknym miejscu, gdzie panuje spokój i harmonia. I po to tu właśnie przychodzę, żeby czerpać z lasu ten spokój i harmonię. I im więcej czerpię, im więcej staję się po prostu harmonią i spokojem, mój wewnętrzny stan staje się taki, to tak bardzo to się odzwierciedla potem w całym moim życiu, jeśli chodzi o moje relacje, czy to międzyludzkie, czy to biznesowe, czy to po prostu mój stosunek do życia, czyli do chwili teraźniejszej. I często to podkreślam, że w moim życiu zauważyłem, że jeżeli brakuje natury na co dzień, to brakuje tej harmonii w życiu, brakuje tego spokoju. No i jak brakuje spokoju, no to popadamy wtedy w jakieś po prostu głupie uczynki, typu zatruwamy siebie, typu marnujemy swoją energię na coś, co nam nie służy i tak dalej, i tak dalej. I to potem potrafi nas pociągnąć w dół. A każde wyjście do lasu, każdy spacer tutaj, każda medytacja w tym pięknym miejscu dodaje nam energii i dodaje nam tego spokoju i harmonii. Dzięki czemu mamy po prostu inny stosunek do swojego życia. Więc to jest nasze naturalne środowisko, co widać chociażby po naszym samopoczuciu, jak się tutaj czujemy. A żyjąc w mieście, w betonowej dżungli, po prostu wśród sztucznych rzeczy, bo bloki, domy, to wszystko jest sztuczne. No chyba że mamy dom wybudowany z drewna i tak dalej, ale to rzadko jest spotykane w mieście. Więc jeżeli otaczamy się sztucznymi rzeczami, które są martwe, no to niestety, ale tak będzie wyglądać nasze życie. A jeżeli będziemy otaczać się wśród żywej natury, żywych zwierząt, żywych roślin, to i będziemy wtedy mieli więcej życia w sobie, więcej energii i nasze życie po prostu będzie żywsze. Czyli będzie więcej radości, więcej miłości, więcej wolności. <laughs> Więc zachęcam Was, żebyście jak najczęściej odwiedzali naturę, po to, żeby po prostu czuć się lepiej, żeby wspierać życie. I to też jest takie ważne, bo warto się dzielić właśnie tym, jak się tutaj czujemy. Dlatego to robię, ponieważ To, na czym się skupiamy, to rośnie. Jako ludzkość, jako społeczeństwo na przestrzeni ostatnich lat nie skupiamy się za bardzo na naturze, na lasach, bo żyjemy w mieście, żyjemy wśród sztucznych przedmiotów. I konsekwencją tego jest to, że coraz więcej lasów po prostu ginie, bo są wycinane, żeby zaspokoić nasz konsumpcjonizm. I to jest właśnie dlatego, że się nie skupiamy na naturze, bo jeżeli ktoś się skupia na lesie, na naturze, no to nie będzie chciał wycinać drzew, bo będzie czuł z nimi połączenie, będzie czuł wdzięczność za to, że one są i będzie czuł piękno, będzie je podziwiał i nie będzie chciał ich wycinać. I tylko ludzie, którzy są odcięci od natury, są w stanie ją wyniszczać. Co za czym idzie, wyniszczają też siebie, bo wszystko jest jednością, wszystko jest połączone. I dlatego ważne jest, żeby chwalić się, dzielić się po prostu naturą, czyli albo po prostu, nie wiem, zdjęciami, albo jakimiś momentami, gdzie mamy tutaj, czy zabierać znajomych do natury, albo po prostu mówić o niej, albo być po prostu osobą naładowaną pozytywną energią i się tym dzielić z innymi, żeby ludzie po prostu widzieli, że to jest po prostu życie, a życie jest połączone właśnie z naturą. Bo wtedy im więcej ludzi będzie odwiedzać lasy, im więcej ludzi będzie pragnąć po prostu żyć tutaj i będzie miało tą naturę w sobie, tym więcej natury będzie i będziemy mniej wycinać lasów, a będziemy więcej tworzyć wspaniałych po prostu miejsc do życia w naturze, w lesie. Będziemy tworzyć wspaniałe ogrody, gdzie będzie cudowne jedzenie, które będzie nas leczyć, nie tylko będzie nam smakować, ale właśnie będzie nas leczyć i będzie więcej dużo przestrzeni, mniej chorób, a więcej miłości. Dlatego zachęcam Was, żeby dzielić się po prostu naturą, dzielić się pozytywną energią, którą można zyskać właśnie przebywając w takich pięknych miejscach. Więc miejcie wspaniały dzień, odwiedzajcie lasy, odwiedzajcie łąki, ładujcie się tutaj, a potem dzielcie się z innymi w jakikolwiek sposób Wam przyjdzie po prostu do głowy, bo cokolwiek wybierzecie, to jest po prostu cudowny proces twórczy. I pomijając fakt, żeby, nie wiem, ratować lasy, ratować ludzkość, ratować swoje życie, to po prostu sam proces twórczy jest sam w sobie wspaniały i sam w sobie niesie ogromną satysfakcję, więc samo tworzenie dla tworzenia już jest po prostu super dla Was, czyli dla życia, czyli dla ogółu. Więc twórzcie jak najwięcej, mówcie to, co Wam leży na sercu, a będziecie się czuć niesamowicie. <laughs> To jest gwarancja tego właśnie.
Więc z tego pięknego miejsca przesyłam dużo pozytywnej energii. Miejcie wspaniały dzień. Subskrybujcie ten kanał po więcej tego typu pozytywnych informacji, afirmacji. Dawajcie lajki w górę, udostępniajcie w świat, jeżeli chcecie szerzyć właśnie tą pozytywną energię, być częścią tego projektu. I do zobaczenia. Namaste. Pozdrawiam.